Witam Was serdecznie. Dzień dobry. Ja mam na imię Małgorzata, a kanał, który prowadzę, poświęcony jest zagadnieniom ezoterycznym. Zapraszam Was wszystkich dzisiaj na film, w którym poruszę temat przesądów i zabobonów. Powiem Wam, skąd w ogóle wzięły się przesądy i zabobony, jakie jest ich pochodzenie i oczywiście jakie jest ich znaczenie. Między innymi powiem, dlaczego mówimy na zdrowie, gdy ktoś kichnie, dlaczego chuchamy na podniesiony pieniążek, jakie są szczęśliwe i pechowe dni i miesiące, aby wziąć ślub, a także dlaczego stłuczone lustro przynosi pecha. Oczywiście będzie bardzo dużo innych przykładów. Jeżeli taka tematyka Was interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Wiara w przesądy i zabobony jest tak stara jak ludzkość. Istnieje od zawsze. Twórcą przesądów i zabobonów jest oczywiście człowiek. Tak naprawdę zabobony i przesądy to pozostałości po naszych pogańskich przodkach, po pogańskich rytuałach. Jest to wiedza nieśmiertelna, bo przekazywana z pokolenia na pokolenie w oparciu o przeżyte doświadczenia. Wiedza na temat przesądów czy zabobonów nie jest przecież wrodzona czy instynktowna. Odpukujemy w niemalowane drewno dlatego, że ktoś nam wcześniej tak doradził, a przecież nie dlatego, że jest to nasz instynktowny odruch, prawda? Korzenie zabobonów i przesądów sięgają czasów sprzed setek i tysięcy lat. Niektóre znane były i stosowane już przez egipskich królów. Przesądy i zabobony właściwie niczym się od siebie nie różnią i są tym samym, chociaż wbrew pozorom nie oznaczają tego samego. Nazwa zabobon pochodzi od tak zwanego bobonienia, czyli niewyraźnego, mrukliwego wypowiadania słów przez magów czy wróżbitów podczas obrzędów kultowych. To takie memranie pod nosem. Zabobon jest najbardziej kojarzony z dawną formą wierzeń mających pewne cechy magii, ciemnoty i zacofania.
Zabobony to tak naprawdę wiara w tajemnice, to wiara w nadprzyrodzone związki między jakimiś zjawiskami, to wiara w niszczycielską lub zbawczą moc słów, rzeczy i znaków. Słowo zabobon opiera się na przekonaniu o istnieniu mocy nadprzyrodzonych, które mogą sprowadzić na kogoś nieszczęście lub go przed nim ustrzec. Źródłem zabobonów było przypadkowe, szczęśliwe lub nieszczęśliwe zdarzenie, z którym podatne osoby związały przekonanie o sile sprawczej tego zdarzenia. Właśnie to przeświadczenie, z reguły rozpowszechniane w świadomości zbiorowej, stało się podstawą dla rozwoju zabobonów i przesądów. Termin przesąd jest wieloznaczny i tak naprawdę trudno jest precyzyjnie określić jego granice, zwłaszcza że to, co dla jednych jest przesądem, dla innych może być na przykład kwestią wiary lub może być nawet postrzegane jako mające uzasadnienie w nauce. Przesądy, mówiąc najprościej, dotyczą konsekwencji zdarzeń, jak na przykład stłuczenie lustra, które według przesądu przynosi 7 lat nieszczęścia. Generalnie przesądy obejmują również wiarę w szczęśliwe i nieszczęśliwe dni, magiczną moc kolorów, talizmanów i amuletów, astrologię, systemy okultystyczne czy świat duchów. Wiara w przesądy jest bardzo silna, a ich praktykowanie niemal powszechne. Przesądy powstały z ludzkich obserwacji w przeciągu tysięcy lat jako reakcja na różne rzeczy i zjawiska, których ludzie nie potrafili w żaden sposób wyjaśnić, nie rozumiejąc ich natury. Szereg przesądnych zachowań tak naprawdę wykonujemy bezmyślnie, z przyzwyczajenia lub dlatego, że tak nas nauczono i niekoniecznie wierząc w ich magiczną moc. Przesądy towarzyszą tak naprawdę nam od dziecka i aby uwierzyć w ich prawdziwość, często wystarczy już jeden przypadek, który je potwierdził.
Zdaniem naukowców przesądy powstały w czasach, kiedy to nasi przodkowie nie mogli zrozumieć niektórych zjawisk naturalnych, wtedy gdy ich życie było zagrożone przez drapieżniki i zjawiska pogodowe. Wiara w przesądy zmniejszała ich lęk przed nieznanym, chroniła przed niebezpieczeństwem, a także dawała fałszywe poczucie kontroli nad otaczającym światem. Ale dzięki temu ludzie czuli się silniejsi, pewniejsi siebie i dużo bardziej odważniejsi. Najbardziej destrukcyjne przejawy wiary w przesądy i zabobony miały miejsce w średniowieczu. To właśnie w tej epoce palono na stosie kobiety uznawane powszechnie za czarownice. Dziś co prawda nie pali się żywcem ludzi z tego powodu, jednak gama przesądów, w które nadal wierzymy, jest naprawdę imponująca. Żyjemy w czasach silnie rozwiniętej technologii, mamy szeroki dostęp do wszelkiego rodzaju mediów. Cały czas rośnie odsetek osób posiadających wyższe wykształcenie, a mimo to wielu ludzi wierzy w przesądy i zabobony i otwarcie się do tego przyznaje. Mało tego, wiele osób publicznych zapytanych, czy wierzą w przesądy i zabobony, odpowiadają bez skrępowania, że tak. Są oczywiście też tacy ludzie, których piątek 13 wcale nie przeraża i nie uciekają panicznie przed czarnym kotem, który przebiegnie im drogę. Jednak stanowczo największą grupę stanowią ludzie, którzy w przesądy nie wierzą lub się do tego nie przyznają, ale na wszelki wypadek nie kuszą losu. No cóż, w końcu splunąć 3 razy przez lewe ramię, kiedy przebiegnie nam czarny kot drogę, to żaden wysiłek. Przykładów tak naprawdę nie musimy szukać daleko. Mogę się założyć, że prawie każdy z Was ma w domu figurkę słonia z podniesioną trąbą czy podkowę, aby zapewnić sobie szczęście i powodzenie w życiu. Istnieje również wielu sympatyków kamieni, którym przypisują magiczną moc. Przykłady tak naprawdę można mnożyć i mnożyć.
Nasz stosunek do przesądów i zabobonów jest bardzo różny. W zasadzie można wyodrębnić trzy grupy osób. Pierwsza grupa to zwolennicy tak zwanego racjonalnego i logicznego myślenia. Te osoby twierdzą, że żaden przedmiot czy zwierzę nie może mieć wpływu na ich życie. Czy rzeczywiście osoby te nie są przesądne? O tym za chwilę. Druga grupa to wszyscy ci, którzy nie mają jednolitej opinii na temat przesądów i zabobonów. Z jednej strony w nie nie wierzą, ale jednak na wszelki wypadek czarnego kota omijają szerokim łukiem. Trzecią grupę, jak łatwo się domyślić, tworzą ludzie głęboko wierzący w magiczną moc przedmiotów. Są to szczęśliwi posiadacze czterolistnej koniczyny i unikających jak ognia wszelkich drabin i słupów. Podział ten, choć ubogi, w pewnym stopniu odzwierciedla mentalność Polaków. Rozpatrując kwestię zabobonów i przesądów, szukając odpowiedzi na pytanie, czy warto w nie wierzyć, czy też nie, próbując udowodnić ich prawdziwość czy nieprawdziwość, można napotkać na wiele paradoksów. I tak sugerując się podziałem, który przed chwilą przedstawiłam, weźmy pod uwagę pierwszą grupę, czyli ludzi, którzy twierdzą, że na pewno przesądni nie są. Według mojej obserwacji nie jest to prawdą. Każdy jest przesądny, chociaż może być tak, że dana osoba po prostu nie zdaje sobie z tego sprawy. Są przesądy, które wszyscy praktykujemy, często nie będąc nawet tego świadomymi. A mianowicie, gdy ktoś kichnie, mówimy tej osobie na zdrowie. Powiedzenie tych słów według przesądu ma zapewnić ochronę osobie kichającej. Praktyka mówienia słów na zdrowie po czyimś kichnięciu wywodzi się sprzed 1000 lat, kiedy to ludzie uważali, że duch człowieka mieści się w jego głowie i mocne kichnięcie może go stamtąd wypchnąć. Ponieważ uważano, że złe duchy czają się, próbując dostać się do głowy człowieka, Gdy ten kichnął, jego rodzina i przyjaciele zbierali się i odmawiali modlitwy zdrowaśki, by je zatrzymać. Z czasem długie modlitwy skracano, aby zajmowały mniej czasu, aż pozostał nam tylko mały fragment i zwyczaj mówienia na zdrowie. Bezspornie jednak jest to przesądem. Samochód młodej pary udekorowany wstążkami to także przesąd i nie jedyny zresztą w naszych ceremoniach ślubnych. Obrzęd zaślubin miał zawsze i ma nadal kształt widowiska, którego pełne ukrytego znaczenia składniki wróżebne rozstrzygają o szczęściu lub nieszczęściu młodej pary. W Polsce od wieków za najpomyślniejszy dzień ślubu uważana jest sobota, a za najgorszy poniedziałek. Natomiast feralnym dniem w ogóle, więc i do zawierania ślubów również, jest 13 każdego miesiąca, choćby to nawet była sobota. Za najbardziej pechowy miesiąc do zawierania ślubów uważany jest maj. A mniemanie to zrodziło się w starożytnym Rzymie, gdy maj był okresem złowróżebnym. Rzymianie wierzyli, że w maju dusze zmarłych, wyrwawszy się z zaświatów, przebywają wśród żywych i uznali, że byłoby nietaktem wobec nich wyprawianie w tym czasie wesel i hucznych zabaw. Dlatego w maju nie powinno wyprawiać się wesel. Sypanie ryżu czy pieniążków pod nogi młodej pary to również przesąd. Jest to trawestacja dawnego obsypywania owsem na szczęście, na dostatek, na urodzaj w polu i na urodziwe dzieci w kołysce. Wstążki na samochodzie młodej pary wzięły się z dawnego zwyczaju majenia gałęziami, a także strojenia czerwonymi wstążkami konnych wozów wiozących młodą parę do ślubu. Były one zabezpieczeniem od uroku, żeby złe oko zatrzymało się na dekoracji wozu i nie padło na nowożeńców.
Stłuczenie lustra u wielu osób wywołuje zabobonny niepokój, jest złym znakiem i wróży 7 lat nieszczęścia. Dla ludów pierwotnych zwierciadło, czyli tafla wody, odbijająca wpatrzonego w nią człowieka czy zwierzę, było niezbitym dowodem istnienia duszy i życia w zaświatach. Wierzono, że takie lustro wody miało moc czarodziejską, mogło wciągnąć człowieka i zwierzę i uwięzić w tajemniczej krainie pod ziemią, mogło również wyssać z niego duszę. Przesąd o rozbitym lustrze powstał, gdy jakiś szklarz fenicki wynalazł lusterko ze szkła. Jego lusterka były okrągłe i wypukłe, bo stanowiły okrawki szklanej kuli i były doskonałe. Nie wykoślawiały karykaturalnie odbicia i oddawały wiernie każdy kolor. Ale miały jedną wadę. Wykonane z niezmiernym trudem przez mistrza, kosztowały fortunę. Rozbicie takiego lustra to była ogromna strata i wielkie nieszczęście. Jeżeli do tego dodamy przeświadczenie, że odbicie człowieka w zwierciadle zawiera część jego duszy i gdy się stłukło, dusza nie mogła wrócić do ciała, zrozumiemy strach nieszczęsnego właściciela. Dodatkowo wierzono, że przejrzenie się w odłamku rozbitego lustra groziło nagłą śmiercią lub chorobą, dlatego gdy lustro się stłukło, zawsze sprzątano je z zamkniętymi oczami. Innym popularnym przesądem jest chuchanie na pieniądze. Kto z nas tak nie robi, gdy znajdzie pieniążek? Chuchanie na pieniądze jest guślarskiego pochodzenia. Gusła są to gesty wykonywane w celach magicznych, obronnych lub zaczepnych w stosunku do tajemniczych sił nadprzyrodzonych. Chuchanie na pieniądze należy do tego samego rodzaju zabiegów, co spluwanie przez ramię, pokazywanie języka, wzruszanie ramionami czy wykonywanie dzikich okrzyków. To wszystko są właśnie gusła.
Zanim doszło do chuchania na pieniądze, chuchano w usta umierających, aby tchnąć w niego ducha, duszę, czy po prostu moc ożywczą. Bo dech i dusza, jak sądzono, stanowiło to samo. Chuchano również w darze dobrym bóstwom, nałykawszy się wcześniej ciepła z nad ogniska. Chuchano przy zamawianiu chorób i odpędzaniu uroków, chuchano przy wróżbach i przy zaklęciach. Ba, zakochani chuchali na siebie przy zalotach dla okazania sympatii czy też silniejszych uczuć i okazania życzliwych zamiarów. A matki chuchały na niemowlęta, aby otoczyć je dobrą atmosferą nieprzekraczalną dla złego ducha. Jeszcze na początku XX wieku w krajach Europy, w tym również w Polsce, wierzono, że kiedy choremu chucha się w usta, mówiąc przy tym pacierz, chory ten szybko powróci do zdrowia. Matki pragnące, aby ich dzieci zaczęły szybciej mówić, wróciwszy z kościoła po wzięciu Komunii Świętej, chuchały niemowlęciu 3 razy w usta. Jeszcze dzisiaj, gdy cyganka kładzie komuś kabałę, radzi przełożyć karty lewą ręką i chucha na nie, aby te ujawniły prawdę. Chuchanie na pieniądze poprzedzało chuchanie na inne środki płatnicze, takie jak futra, skóry, płótno, bursztyny, muszle, narzędzia i tym podobne. Chuchano dla stworzenia ciepłej aury wokół tych dóbr i dla tchnienia w niej ożywczej siły wywołującej ich rozmnażanie. Dopiero kiedy w VII wieku przed naszą erą w Lidii wynaleziono monetę, a w 15 stuleci później w Chinach wymyślono pieniądze papierowe, zwyczaj chuchania na pieniądze wszedł do kanonu kupieckich zachowań i przetrwał w niezmienionej formie aż do dzisiaj. Najczęściej chucha się na pieniądze znalezione, ponieważ bez tego zabiegu nie miałyby one właściwości przyciągania innych, czyli pomnożenia mienia znalazcy. W dawnych czasach uważano również znaleziony pieniądz za dar opatrzności, która już sama najlepiej wie, komu zabrać, a komu dać.
Ale jest jeszcze odwrotna strona medalu tego przesądu. Nie zawsze należy chuchać na pieniądze, bo nie zawsze jest to dla nas korzystne. Na przykład chuchanie na pieniądze ukradzione lub wyłudzone lub zdobyte w nieuczciwy sposób było i jest do dzisiaj działaniem na szkodę własnej kieszeni. Jeżeli na takie pieniądze chuchniemy, po prostu zaczną nam uciekać, rozlatują się i powodują pecha i tak zwany niefart w interesach. A jak to jest z przesądem wrzucania monet do fontanny? Czy wiecie, dlaczego wrzucenie monet do fontanny miałoby nam przynosić szczęście? W starożytności wierzono, że wody są siedliskiem bogów, nimf i innych istot nadprzyrodzonych. Duchy wody obłaskawiano, wrzucając do niej ofiary. Początkowo były to ofiary z ludzi, później ze zwierząt, a w końcu zaczęły wystarczać statuetki i figurki z drewna, kamienia czy kości. Dzisiaj ofiarowanie fontannie monet ma nam zapewnić spełnienie konkretnego życzenia. Po wypowiedzeniu takiego życzenia należy odwrócić się do wody plecami i rzucić monetę do wody przez lewe ramię, a potem już czekać, aż duchy wody spełnią nasze życzenie. Dzisiaj to już wszystkie informacje, jakie dla Was przygotowałam. O przesądach i zabobonach opowiem Wam jeszcze w następnym odcinku, który ukaże się już za tydzień, a będę mówić w nim m.in. dlaczego obawiamy się piątku 13, dlaczego jesteśmy źli, gdy czarny kot przebiegnie nam drogę, dlaczego nie powinniśmy się witać przez próg i co się stanie, gdy założymy koszulę na lewą stronę. Dlaczego idącemu na egzamin życzymy wszystkiego najgorszego, a za sadzonkę kwiatów nie dziękujemy. Bo opowiem oczywiście o wielu jeszcze innych przykładach przesądów i zabobonów. Bardzo serdecznie Was na ten odcinek już dzisiaj zapraszam. Jeżeli dzisiejszy odcinek Ci się spodobał i uważasz, że informacje przeze mnie przekazane były ciekawe i przydatne, proszę przyciśnij łapkę w górę. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, sprawisz mi ogromną radość, jeśli przyciśniesz subskrypcję i dzwoneczek, tak żeby otrzymać powiadomienie o kolejnym filmie.
Ja już pięknie dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam i przesyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Trzymajcie się zdrowo. Do zobaczenia następnym razem.